Witam.
Dzień dobry pani.
Nazywam się Kate Walker i przyjechałam z Nowego Jorku.
A ja Anna, Anna Voralberg. Mieszkam tu, w Valadilène.
Anna Voralberg?
Tak, proszę pani.
Voralberg.
Po ojcu Rudolfie Voralbergu.
Czy ty i Hans to jedna rodzina?
E, tak, ale e, raczej mm, nie wiem.
Więc tak czy nie? Hans jest moim przyjacielem, wiesz?
Hans nie ma przyjaciół, proszę pani.
Chciałabym poznać twojego ojca, Anno.
O tej godzinie powinien być w domu. Jeśli nie, to na pewno w fabryce. Lecz tam postronnym nie wolno wchodzić.
Anno, nie wiesz, do kogo należy ta figurka?
Nie, ale znam kogoś, kto może się nią zainteresować.
Czy jesteśmy niedaleko Valadilène?
Tak, miasteczko leży na dole. Tam mieszkam razem z tatą i bratem.
Czy znasz fabrykę Voralbergów?
Tak, ona należy do naszej rodziny.
Czy masz brata?
Tak, ale mój ojciec uważa, że lepiej bym o nim nie mówiła.
Dlaczego nie?
Od wypadku mój brat się zmienił.
W jaki sposób się zmienił?
No, on po prostu teraz jest Ale ja mimo to nadal go kocham.
A gdzie on jest?
Ojciec zamknął go na strychu. Często go karze w ten sposób. Hans wciąż robi jakieś głupstwa.
Ach, on musi być bardzo nieszczęśliwy.
Wcale nie. Tam ma trochę spokoju. Wymyśla automaty, takie bez dyscypliny i systematyczności, jak powiedziałby tata.
Do zobaczenia.
Do widzenia, proszę pani.
Proszę, panie Voralberg.
A, nowa pokojówka, jak mniemam. Najwyższy czas. Jak tylko wrócę z fabryki, przekażę pani instrukcję. A do tego czasu...
Ech, proszę wybaczyć, ale nie jestem służącą.
Cóż, hmm, więc z kim mam przyjemność?
Nazywam się Kate Walker. Jestem przyjaciółką pańskiego syna, Hansa.
Niech pani posłucha. Zgodnie z moją wiedzą Hans nie ma żadnych przyjaciół. Ten chłopak jest zupełnie nieprzystosowany.
Zapewniam pana, że nią jestem, panie Voralberg.
Proszę pani, chłopak, który wczoraj był mym synem, dziś jest ledwie własną imitacją, nakręcaną przez dziwaczne obsesje i podejrzane zainteresowania. Ten chłopak ma przyjaciół, które nazywają się kłopoty.
Czy mogłabym spotkać się z Hansem?
To niemożliwe. Został ukarany. Jest na strychu.